Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj w końcu udało mi się usiąść i nagrać film. Pokażę Wam po prostu, co dostałam na urodziny i na święta. Z tego względu, że urodziny miałam na początku grudnia. Przez ten czas nie nagrywałam, ale to już Wam mówiłam w najnowszym vlogu. Więc tam macie odpowiedź, czemu nas nie było i co się działo. Więc mam kilka takich prezentów, które też Wam chciałam pokazać, bo są bardzo fajne, z których jestem bardzo mocno zadowolona. I pomyślałam, że po prostu Wam je pokażę, co dostałam w połączeniu właśnie ze świętami Bożego Narodzenia. Mam tutaj dwie takie rzeczy ciuchowe, to Wam tylko po prostu tak pokażę w ręku, a będę nagrywała film taki właśnie chyba łączony, myślę, mierzymy. Mam kilka rzeczy z różnych firm, dosłownie po jedną, dwie rzeczy z kilku, więc nie będę tego rozdzielała, tylko po prostu zrobię to jako jedno i myślę, że to będzie po prostu najlepszy sposób, bo teraz tego nie mam możliwości tego przymierzyć, żeby Wam to pokazać. Miejsca po prostu nie mam, więc o to chodzi, więc jeśli Was to interesuje, to oglądajcie dalej. Jeżeli chodzi o prezenty urodzinowe, to pierwszą rzeczą, z której jakby się najbardziej cieszyłam, której najbardziej mi zależało i ogromnie się ucieszyłam, że ją dostałam, to był Thermomix. Marzyłam o nim już od bardzo, bardzo długiego czasu. Chociaż był taki moment, chyba nawet rok temu, że stwierdziłam, że to jest w ogóle bez sensu sprzęt, po co mi to i w ogóle, że to jest taki, wiecie, sprzęt typu dla leniwych, którym się nie chce gotować i tak dalej. Ale jakoś tak gdzieś zobaczyłam, gdzieś właśnie na Instagramie dużo dziewczyn, gdzieś tylko, to było ogólnie tak, że ja tylko raz gdzieś wspomniałam, że chciałabym ten Thermomix mieć i nagle po prostu zaczęła się fala obserwujących właśnie, którzy się zajmują tym Thermomixem, czyli są po prostu przedstawicielami handlowymi i ten Thermomix sprzedają, więc zaczęło mnie to osoba obserwować. Miałam masę wiadomości na Instagramie, na Facebooku i potem po prostu tego <laughs> pożałowałam, że tak od razu napisałam o tym, że to chciałabym mieć, bo byłam bardzo mocno zarzucona wiadomościami, że po prostu nie wiedziałam się, jak się dokopać do innych wiadomości. No i wiecie, potem jak się zdecydowałam na ten Thermomix, to bardzo ciężko było mi wybrać kogoś, od kogo chciałabym ten Thermomix po prostu kupić. I wybrałam po prostu osobę, która była jak dla mnie najmniej nachalna, taka wiecie, no bo ja rozumiem, że to jest praca, to jest sprzedaż i tak dalej, ale jednak takie codziennie, nawet kilka razy dziennie pisanie wiadomości, czy kupuję, kiedy kupuję i tak dalej, to było bardzo męczące i to mnie tak bardzo zniechęcało, bo wiedziałam, że później w razie jakichś problemów z Thermomixem, no to ta osoba jest jakby moim opiekunem, więc bym do niej się zgłaszała z pomocą. A no nie chciałabym do kogoś takiego pisać, który jest uporczywy i bardzo taki, wiecie, nękający, więc po prostu, czy w sumie wybrałam, to generalnie prezent dostałam od męża, więc to mąż w tym wszystkim działał, więc to jego zasługa jest. Ja tylko dostałam informację co, jak, gdzie i od kogo.
I wszystko po prostu wiedziałam, więc Thermomix dotarł do mnie chyba jakoś z półtora tygodnia przed urodzinami i po prostu stał w kartonie i czekał w kuchni. Sama powiedziałam, że go nie otworzę, bo wolę mieć tą niespodziankę i tą radość w dniu swoich urodzin, więc czekał i po prostu już od pierwszego użycia naprawdę była ogromna miłość. Do tej pory to jest codziennie tak naprawdę w użyciu. Już nie kupuję chleba, nie kupuję bułek, z racji tego też, że ja jestem na diecie bezglutenowej. No to sama robię sobie swój chleb bezglutenowy, jakieś bułeczki bezglutenowe, czy jakieś sałatki, no po prostu cuda można tam robić. Tak naprawdę nie sprawdziłam nawet 20% mocy tego Thermomixa, więc myślę, że jeszcze sporo, sporo takiej przygody przede mną i myślę, że może kiedyś za jakiś czas tak mi się to spodoba, tak się w to zaangażuję, że sama zostanę takim przedstawicielem handlowym. Kto wie, ale prezent był naprawdę strzałem w dziesiątkę. Drugim prezentem, największym, jeżeli chodzi <laughs> o gabaryt, to był kalendarz adwentowy z Douglasa. Taki, to jest chyba ta wersja podstawowa, nie wiem, czy Douglas ma też taką droższą jak Sephora, bo Sephora ma na pewno taką kalendarz ze swoimi kosmetykami, ale jest też ta wersja premium, taka droższa, z droższymi kosmetykami. To jest ten taki standardowy. Nie mam pojęcia, ile on kosztuje. Ceny tu nie ma, bo no, dostałam go w prezencie, więc ja ogólnie uwielbiam kalendarze adwentowe i otwieranie ich codziennie przez te 24 dni, czasami 25, w zależności jaki jest kalendarz. Ale te 24 dni otwieranie okienka codziennie to była dla mnie zawsze taka radość i ja co roku chciałam chociaż jeden kalendarz taki mieć, no i w tym roku udało się, dostałam ten jeden. I prawdę mówiąc, jeżeli mam być szczera, no to sama jakby idea kalendarza, tak jak mówię, dla mnie to jest super sprawa, ja to uwielbiam, bo nigdy nie wiadomo, co się trafi i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o zawartość tego kalendarza w tym roku, to powiem szczerze, że jest bardzo słabo. Widziałam kalendarz ubiegłoroczny i był zdecydowanie lepszy. W tym roku było sporo takich produktów, powiem szczerze, no wiadomo, mało dopasowanych do mnie, no bo to też nie zawsze się da trafić, tak? No bo to jest jakby jedna wersja tego kalendarza. Ale ja tutaj mam, akurat nie powyciągałam, bo sobie wkładałam z powrotem te rzeczy, bo właśnie wiedziałam, że będę nagrywała film. Więc to generalnie były, wiecie, jakieś no, malutkie miniaturki, tak? Tam sobie można posprawdzać jakieś rzeczy, ale dużo było też takich właśnie, takie duże okienko. Zastanawiałam się, co tam będzie, czy jakaś paletka, czy coś, a tu po prostu były chyba płatki pod oczy. Tak, płatki pod oczy. Więc tutaj chyba takie trzy rzeczy były fajne. O, na pewno bardzo mi się to spodobały te gumki, bo ja je bardzo lubię i używam, więc tu się bardzo cieszę. Była właśnie jakieś perfumetki. Tutaj właśnie tak, tutaj jest ta Mercedes-Benz Woman. No i takie, no wiadomo, że ostatni dzień Wigilia czy Boże Narodzenie jest największy prezent, to tutaj były perfumy takie maluśkie. Ariany Grande chyba, tak. Tylko najważniejszym minusem to było to, że to po prostu, wiecie, jest odkręcane I nie ma żadnego... Gdyby to było jeszcze z takim atomizerem do psikania, to jeszcze super. Ale że z tym, no to tak troszeczkę słabo, powiem szczerze. A podejrzewam, że też on mało nie kosztował, więc myślę, że nawet za tą cenę warto byłoby coś takiego lepszego tutaj włożyć. Jest dużo takich rzeczy. No tu też jakaś była... Tak, tu też jakaś perfumetka. Więc tutaj też właśnie, o... Bardzo dużo pielęgnacji było tutaj w tym kalendarzu. Tu właśnie jakaś maska, jakieś właśnie płatki, jakiś żel do mycia twarzy. Bardzo dużo takich rzeczy tutaj było. O, i właśnie głównie to były takie rzeczy, wiecie, na dwa, no tu jakiś akurat krem do twarzy, więc ja na przykład tego nie użyję, bo na przykład nie mogę. Mam teraz swoją taką pielęgnację od dermatologa, więc po prostu nawet nie mogę tego użyć. Ale ogólnie kalendarz sam w sobie, jako idea otwierania okienek, to ja jestem ogromną fanką i bardzo mi się to podoba. I teraz muszę to w końcu wyciągnąć i pozbyć się tego kalendarza już, bo już jest w końcu styczeń. Dalej w prezentach urodzinowych nie mogę <laughs> zabraknąć moich ulubionych torebek, czyli Obag. Tą torebkę kupiłam sobie sama właściwie. Tutaj jeżeli chodzi o organizer i guziki czy uchwyty, to po prostu już to miałam wcześniej i sobie po prostu skompletowałam tą torebkę, a właśnie chciałam szarą. Dostałam po prostu jakiś chyba, pamiętam, czy kupon rabatowy, czy jakiś, znaczy no to był kupon rabatowy od Obag Store, żeby na ich stronie wykorzystać. No i po prostu to zrobiłam. Chciałam, właśnie to jest ten model Moonlight, więc sobie właśnie wzięłam ten odcień w odcieniu szarym. Takiego nie miałam i super się sprawdza, ja w ogóle bardzo lubię te torebki. Więc no jeszcze mam do pokazania dwie, żeby było śmiesznie, zobacz, <laughs> ale to prezenty troszeczkę później. No i właśnie jeżeli chodzi o ciuchowe sprawy, to mam tutaj dwie rzeczy. Jest taki sweterek trzypasmowy w trzy kolory, szary, kremowy i różowy. On jest z Bonprixa. Jest bardzo, bardzo fajny. Ja go miałam nawet wczoraj na sobie. Może na Instagramie będzie to widać, nie jestem pewna. Ale bardzo, bardzo fajny, taki milutki. To jest taki model bardziej oversize. Jeżeli ktoś nie chciał, no to nawet może sobie wziąć rozmiar większy, czy nawet mniejszy, żeby bardziej po prostu był dopasowany. Więc to jest bardzo fajna sprawa. I druga rzecz to jest sukienka taka dresowa z kapturem. To taka zwykła czarna jest kaptur i na dole, i w niej też właśnie na pewno jakieś zdjęcie na Instagramie mam, to jest dół. Tą taką sukienkę też chciałam, bo jedną mam taką z lampasem z panterki po bokach i bardzo fajnie się w niej czuję, właśnie w połączeniu z paskiem tutaj w talii. Super to wygląda, jeszcze do ramoneski, do botków, więc naprawdę bardzo dobrze się w tym czułam. Jak właśnie jeszcze nie było takiej ujemnej temperatury, to był taki mój strój dnia, właśnie ramoneska Ta sukienka, leginsy, nawet do tego kryjące botki i super cały strój gotowy, więc też bardzo, bardzo fajna. W filmie mierzymy, na pewno Wam ją pokażę dokładnie na mnie z bliska. Ostatnim chyba takim, tak myślę chyba czy ostatnim, taki tutaj chyba wzięłam, urodzinowym prezentem jest taka taca, a czy taca, no taka podstawka, bardziej taki liść, taki złoto-miedziany. To jest właśnie wykonane handmade, dostałam to w prezencie od znajomej. Bardzo pięknie wykonane, to jest takie, wiecie, ciężkie. I tutaj właśnie nawet widzę jest logo dane do osoby, która to robiła, więc jeżeli by ktoś też chciał, był zainteresowany, to bardzo fajnie to wygląda. Mam to właśnie tutaj u mnie stoi na komodzie, mam tam właśnie biżuterię jakąś tam, typu jak bransoletka, zegarek, ściągam to na tym leży i bardzo fajnie to wygląda. No to teraz prezenty typowo świąteczne. Jak już ostatnio był obak, no to pokażę Wam drugi obak. <laughs> Ten drugi to dostałam od mojego męża właściwie 2 dni przed świętami, ale to miało być jako prezent świąteczny. To jest model drugi, to jest model Moon, to jest kolor Camelo, czyli taki właśnie karmelek, taki mam tutaj ringi czarne były w zestawie. Mam ten kolor w wersji torebki standard i bardzo fajnie mi się nosi. Ja ogólnie teraz bardzo polubiłam ten model właśnie, bo jest większy, można wziąć do ręki, można pasek przez ramię założyć, więc bardzo fajnie mi się sprawdza i bardzo go lubię, więc wpadł do mnie. No i jeszcze zaraz Wam pokażę jeden model, inny kolor tego modelu. O, szary, to jest w ogóle nowość, to jest ten kolor jest nowy, nie było go, pojawił się niedawno, więc no, musiałam go mieć. Właściwie to jest, odebrałam tą paczkę 31 <laughs> grudnia z paczkomatu, więc się śmiałam już do męża, że to już naprawdę ostatni obak w tym roku, już więcej nie będzie. Więc mam cieszę się, że dostałam ringi pod kolor, bo to też zawsze tak jest, tak jak właśnie w przypadku Camelo były czarne, a tutaj jest zamówione od Katarzyny Jaskulskiej na Facebooku. Jeżeli znacie, ktoś też jest takim fanem obagów jak ja, no to właśnie jedna sprowadzająca, czyli Kasia właśnie załatwiła takie cudo, więc super, czekam właśnie już na organizery, żeby je ubrać i nosić. No i z racji tego, że dostałam na urodziny Thermomix, no to zaczęłam trochę szaleć w kuchni, wiecie, gotowanie, jakieś pieczenie, to wszystko właśnie te bułki, chleb i tak dalej. I się zorientowałam, że brakuje mi po prostu takich podstawowych rzeczy typu wałek, jakieś takie, wiecie, stolnica, miski, jakieś takie keksówki do babeczek, do ciasta, po prostu wszystkiego. No i właśnie zobaczyłam, że w Biedronce były takie piękne kolekcje silikonowe, marmurowe i sobie zażyczyłam, powiedziałam, że to chcę i będę bardzo zadowolona, jeżeli to dostanę, więc mam tutaj praktycznie wszystko. Po pierwsze wałek, piękny, no zobaczcie, sam wzór marmuru jest po prostu już super, więc wałek już testowałam, już jest super. Tutaj są dwupak takich łyżki i Łyżki i łopatki. Też takie właśnie. Forma na babeczki. Taka właśnie, wiecie, wszystko silikonowe. Tutaj forma taka na ciasto. Taka na babeczkę. I jeszcze mam jedną na keksówkę, ale chyba albo zostawiłam ją w kuchni przez przypadek w szafce, albo jest u mojej mamy, bo piekłam mamie chleb ostatnio i właśnie w niej chyba zabierałam, albo już nawet nie pamiętam. Ale jeszcze była ta forma, więc wszystko się super sprawdza. Naprawdę to jest fajne, bo wiecie, szybko odchodzi to, ta forma nic tam nie przepala się, nie przywiera, łatwe do mycia, więc po prostu super, super sprawa. Ja jestem bardzo z tego zadowolona. Jeszcze dodatkowa forma taka też do pieczenia żaroodporna. Mam taką jedną właśnie i właśnie one się też super sprawdzają. Mam taką mniejszą i na przykład albo do pieczenia, albo nawet wiecie, na imprezę sobie po prostu coś postawić w tym, to może też sobie, bo to też bardzo ładnie wygląda, jest białe właśnie z rączkami, więc też super sprawa. I drugie też właśnie, mówię, pani domu. Naczynie żaroodporne, takie bardzo duże, bo tu jest ponad 5 litrów pojemności, ale jest duże i jest wysokie. A sobie wcześniej też kupiłam takie też żaroodporne z pokrywką, tylko że troszeczkę niższe, bo właśnie mam taki przepis w Thermomixie na chleb dla siebie, taki bezglutenowy i jego się robi właśnie w naczyniu żaroodpornym, bo trzeba po prostu go zamknąć i miałam w domu takie jedno małe, ale bardzo wysokie, więc wiecie, ten chleb wyszedł mały, ale bardzo, bardzo wysoki, ta kromka chleba była po prostu ogromna, więc była nie do przejedzenia, więc po prostu wolałam kupić sobie naczynie troszeczkę niższe, a żeby było dłuższe, wtedy te kromki chleba będą zdecydowanie lepiej wyglądały i będzie po prostu prościej je zjeść. Tutaj jest kolejny prezent świąteczny i taka kolejna torebka, taka tym bardziej druga taka wymarzona. Jest to torebka Michaela Korsa, kupiona na cudnym butiku. Tutaj na pewno możecie mieć gwarancję, że to są produkty 100% oryginalne. To jest nasz drugi zakup już tam w cudnym butiku. Mam też portfel kupiony 2 lata temu i w tym momencie wygląda jak nowy, więc naprawdę jest rewelacja. Ceny są dosyć niskie, to fakt, ale naprawdę jest 100% pewności, że to są oryginalne, więc można śmiało tam zamawiać. Często też są właśnie jakieś promocje, jakieś kupony rabatowe, więc nawet na 10, 15, 20% taniej. My tą torebkę właśnie kupiliśmy, bo to od męża <laughs> dostałam, ale właśnie zobaczyłam, że właśnie jest rabat minus 20%, więc wyszła w bardzo fajnej cenie i ona właśnie jest tutaj, jest z logiem na przodzie, właśnie jest taka, to jest chyba ten kolor wanila się nazywa, z brązem po bokach, więc też super wygląda, bardzo fajnie się nosi. Jestem z niej bardzo zadowolona. To jest chyba taka pierwsza, w sumie nie, miałam kiedyś taką jedną z Michaela Korsa torebkę, chyba już 3-4 lata temu, taką większą, ale jakoś Nie wiem, coś mi w niej nie pasowało, była po prostu taka mało, mało pojemna, mało poręczna i nie był to taki model dla mnie, ale wtedy miałam, wiedziałam, że po prostu bez sensu i sprzedałam, ale te małe mi się zawsze podobały i zawsze chciałam je mieć, więc się cieszę, że w końcu wpadła w moje ręce. I ostatnio mam nadzieję, że zdążę, bo już widzę, że bateria mi mryga, <laughs> już od dłuższego czasu mryga, ale mam nadzieję, że wytrzyma. Moje ulubione perfumy Carolina Herrera, to jest Good Girl. Uwielbiam te perfumy, już to jest moje trzecie czy czwarte opakowanie. To jest zawsze dobry prezent dla mnie, zawsze, po prostu zawsze. Kocham te perfumy, dostałam je pierwszy raz chyba 3 albo 4 lata temu i od tamtej pory na takie jakieś większe okazje też je dostaję i no super, po prostu moje jedne z takich ulubionych perfum. Bardzo, bardzo. Dobra, to tyle. Wszystkie moje prezenty urodzinowe, świąteczne. Trochę się tego nazbierało, są aż 3 czy 4 torebki <laughs> właściwie, więc no nie spodziewałam się, ale no tak obfity grudzień po prostu i prezenty, wiecie, bo to, aha, jeszcze Mikołajki były, więc to, no właśnie, jeszcze Mikołajki były, więc mikołajkowy prezent jeszcze jeden, ale to Wam pokażę w filmie Mierzymy, bo to była bluza sportowa, więc to będzie wszystko w Mierzymy. Postaram się nagrać ten film jak najszybciej, żeby to po prostu już było, myślę w tym tygodniu na pewno zaraz ten film, już ten film się postaram wrzucić jak najszybciej. I to tyle. Dajcie znać, co Wam się podobało, czy lubicie torebki Obag, czy macie Thermomix może, czy może jakiś przepis polecacie z Thermomixa, żeby spróbować, nie wiem, na śniadanie, na obiad. Bo fakt faktem, że baza tam jest bardzo duża, ale zdecydować na coś jednego to jest bardzo ciężko, <laughs> przynajmniej ja tak mam. Więc tyle, więc idę to wszystko, bo to nawet wiecie, wszystko czekało za metkami, żebym ja Wam to mogła <laughs> pokazać, nie, nawet nie używałam tego. Jedno tylko musiałam tą formę do chleba użyć, bo już to musiałam ten chlebek upiec. A tak to po prostu wszystko czekało, więc muszę to wszystko iść teraz umyć, pochować wszystkie rzeczy i już można je w końcu używać. Za dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!